Sprawdzamy, czy są dobrze zakodowane testy i wtedy możecie wyjść. Pojedynczo prosimy Was, abyście podchodzili do stolika. Gdyby komukolwiek stało się, gdyby ktokolwiek miał jakikolwiek kłopot zdrowotny, bądź po prostu musiał iść do toalety, proszę podnieść rękę. Członek zespołu nadzorującego do Was podejdzie.
Nam wręczać arkusz do sali numer 4, gdzie tutaj jeszcze uczeni na komputerze. Kuba, sprawdź, czy jest wszystko nienaruszone.
No, dobrze.
Dobrze.
Żeby jakiś specjalnie trudny nie był. Dużo historii.
No to tak.
Ale dało się przewidzieć, tak blisko 10 kwietnia to na pewno pójdą tropem patriotyzmu.
Ale zapomniałeś już wszystko, co było wczoraj i dzisiaj jest zupełnie nowy dzień.
Nie, pamiętam.
No.
Z tym hymnem będzie pewnie masa błędów.
Dobrze, teraz poprosimy, abyście przeczytali instrukcję.